Tak jak roślinka, która kiełkuje z małego ziarenka, nie wie, co ją spotka na powierzchni. Czy to będzie kamień, czy to będzie jeszcze zmarznięta ziemia, czy jakaś inna przeszkoda. Tak samo na przykład asfalt, tak, i korzenie drzewa, które prędzej czy później go tak, pokonają, pokonują.
Asfalt. Pokonają.
Tak, w człowieku to drzewo to jest przede wszystkim ta siła parcia do przodu, siła rozwoju mimo przeszkód i umiejętność omijania przeszkód, podążanie swoją ścieżką w taki możliwie najbardziej elastyczny sposób.
Czyli to nie jest tak, że mówimy o elemencie drzewa powiązanym z wiosną. To nie jest tak, że to, o czym mówiłaś, dzieje się tylko podczas wiosny.
Nie, nie. Natomiast odnosząc to do człowieka, bo my w pięciu elementach oczywiście zakładamy, że każdy człowiek ma w sobie wszystkie elementy, ale jedne pracują silniej, inne pracują słabiej, są mniej widoczne.
Mhm.